Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Chodzili za Jezusem z powodu znaków i cudów. Pamiętali o weselu, na którym nie zabrakło wina, bo On zainterweniował. Widzieli, co uczynił w Jerozolimie, jak powyrzucał kupców i obiecał, że w trzy dni odbuduje świątynię. Słyszeli o rzeczach, które nie mieściły się im w głowie. Stąd wyrzut Jezusa. Jeżeli nie zobaczycie znaków i cudów, nie uwierzycie. Takie podejście staje się pułapką i czyni z człowieka niewolnika cudów. Jestem przy nim tylko z ich powodu i tylko o nie proszę w modlitwach. Gonię za nimi, szukam ich. Szukam cudów, a nie cudotwórcy. Wyznajemy co niedzielę, że On umarł i zmartwychwstał. Czyż to nie cud nad cudami? Czy to nam nie wystarczy, aby pójść za Nim?
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.